Wilcze to nieduża wieś w gminie Wolsztyn, położona wśród lasów, trzynaście kilometrów na południowy zachód od miasta. Wilcze leży na przesmyku pomiędzy dwoma jeziorami. Wilcze o powierzchni czterdzieści osiem hektarów i głębokości sześć przecinek dziewięć metra od południowego zachodu i Ośno, inaczej zwane Wuszno, o powierzchni dwadzieścia dwa hektary i głębokości trzy przecinek dwa metra od północnego wschodu. Wieś Wilcze została założona około tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku jako osada olenderska, choć samo jezioro Wilcze pojawia się w dokumentacji z tysiąc trzysta jedenastego roku. Do tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku wieś była własnością klasztoru cystersów w Obrze. Wilcze to znany w regionie ośrodek letniskowy. Nad jeziorem Wilczym usytuowane są dwa duże ośrodki wypoczynkowe, czynne w sezonie letnim oraz osiedle domków letniskowych. Obok przystanku P K S rosną okazałe dęby o obwodach dwieście osiemdziesiąt i trzysta centymetrów. Przy drodze do Rudna postawiono kaplicę świętego Ojca Pio. W dawnym budynku niemieckiego urzędu celnego z lat międzywojennych mieści się obecnie całoroczny pensjonat Siodło.